Słuchaj, jeśli szukasz emocji, adrenaliny, szybkiego zarobku, to ten film i prawdopodobnie inwestowanie w ogóle nie jest dla Ciebie. Bo jak mawiał ekonomista noblista Paul Samuelson, inwestowanie powinno być jak oglądanie schnącej farby. Nudne. Jeśli chcesz emocji, weź osiemset dolców i idź do Las Vegas. Teraz to rozumiesz? Ludzie wiedzą. Ludzie widzą obietnicę szybkiej za, szybkich zarobków, zarabiaj, nie wiem, sto tysięcy w tydzień, zostań milionerem w miesiąc i wpadają w pułapkę. Ganiają za tymi emocjami, za dreszczykiem ryzyka, a kończą z pustymi, kończą z pustym portfelem i złamanymi marzeniami. Prawdziwe bogactwo, prawdziwa finansowa niezależność, zwłaszcza przy, no, przez nieruchomości na wynajem, tutaj na przykład w Anglii, buduje się systematycznie, krok po kroku, bez szalonych akcji, bez magicznych sztuczek. Oczywiście jest to nudne, tak, jest nudne, ale to jest właśnie piękno bezpiecznej, przewidywalnej drogi do wolności. No więc jeśli masz dosyć szukania dreszczyku emocji, który prowadzi tylko do rozczarowań, jeśli chcesz wreszcie budować solidny, pasywny dochód z nieruchomości, oczywiście w Anglii, krok po kroku, bez niepotrzebnego ryzyka, napisz w komentarzu nuda, tak, nuda, bo to nuda, która prowadzi do prawdziwego bogactwa. Pozdrawiam z Doncaster i udostępnij ten film każdemu, kto wciąż goni za finansowymi emocjami, czy to w krypto, czy na giełdzie. Pozdrowienia z fajnego widoku.